Masz co najmniej 30 lat i pomysł na własny biznes? Jedyne, czego ci brakuje, to pieniądze na start? Weź udział w projekcie finansowanym z Europejskiego Funduszu Społecznego i skorzystaj z bezzwrotnej dotacji na założenie firmy. Wsparcie jest skierowane do mieszkańców województwa śląskiego, w szczególności osób w trudnej sytuacji na rynku pracy, długotrwale bezrobotnych, kobiet, osób z niepełnosprawnościami, z wykształceniem nie wyższym niż ponadgimnazjalne lub po 50. roku życia. Należysz do jednej z tych grup? Zgłoś się do projektu. Pomożemy Ci wypełnić biznesplan, a na szkoleniach dowiesz się, jak skutecznie prowadzić własną firmę. Oprócz pieniędzy na start możesz skorzystać ze wsparcia pomostowego, dzięki któremu nawet przez 12 miesięcy opłacisz bieżące wydatki, zanim Twój biznes zacznie przynosić dochody. Dołącz do ponad 8 tysięcy przedsiębiorców ze Śląska, którzy założyli firmę dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Społecznego. Nie odkładaj marzeń na potem. Postaw na swoim. Więcej informacji o aktualnej ofercie projektów dotacyjnych znajdziesz na stronie rpo.wp-katowice.pl. Dołącz do nas na Facebooku i bądź na bieżąco z nowymi propozycjami dla przyszłych przedsiębiorców.